Czołem! Z tej strony Ela Sawicka, Zdrowa Dieta i Dobre Życie. Witaj w codzienniku Dietetyka. Dzisiaj zrobimy szybkie pudełko do pracy. Nie wiem w ile, zobaczymy ile nam to zajmie, ale nie przewiduję dłużej niż trzy minuty. Więc, więc nakalamy. Nakalamy, słuchajcie. Dobra, mamy jedną łyżkę, czyli będziemy wszystko jedną łyżką. Tutaj są malinki rozmrożone i ich będzie tyle, ile ich tu jest po prostu. Raz, dwa, trzy, no cztery, gdzieś, no pięć łyżek. Tyle ich tu będzie. I ten sok, który się, znaczy to nie jest sok, to jest po prostu z tego rozmrażania. Ja sobie tutaj go normalnie e, wrzucam. Będą płatki owsiane, trzy łyżki. Trzy łyżki, dlatego że jeszcze siemię lniane chciałabym bardzo dodać, ale muszę po nie skoczyć. To siemię. Dobra, <clears throat> siemienia jest już końcówka. Dodam sobie też dwie łyżki. Tak, o ile tutaj będą dwie łyżki. Dobra. Mamy to. Teraz sobie dodamy kiwi. Kiwi, kiwi, kiwi jest mega e, dobrym źródłem witaminy C. E, nie wiem w ogóle skąd się tak wzięło w naszych głowach, że to cytryna e, jest... E, nie wiem, czy wy tu widzicie, co ja robię. E, nie wiem skąd się wzięło nasz, w naszych głowach, że to cytryna jest takim super źródłem witaminy C. Jeśli chodzi o witaminę C, no teraz jest taki sezon na, na, na przeziębienia, więc fajnie o tą swoją witaminę C w diecie zadbać. I to jest kiwi, czerwona papryka, mm, dzika róża ma najwięcej, ale no ciężko iść i zerwać sobie teraz dziką różę z krzaka. Więc, ale kiwi jest naprawdę świetnym, świetnym, świetnym <laughs> źródłem witaminy C jak celina. Mm, dobra. No i teraz dodamy jogurtu. Ja tutaj wychodzę z kadru. Ile mamy czasu? Dwie minuty trzydzieści, no wspaniale, więc jeszcze teraz jogurt. No to wszystko powiedzmy, ten ma czterysta gram, no nie wiem, gdzieś tutaj wyjdzie, z, tak żeby też nie było w tym pojemniku za dużo. cztery, pięć łyżek, no to pewnie będzie gdzieś ze sto dwadzieścia gram jogurtu. Możemy to sobie wszystko pięknie wymieszać.
Tak też uczynię. I jeszcze możemy sobie dodać na przykład łyżkę masła orzechowego, co jest wcale nie głupim, wcale nie głupim pomysłem. Łyż, może łyżeczkę, tak? Nie łyżkę, tylko yy, no, taką dość całkiem sporą łyżeczkę. I ona nam tak fajnie ten smaczek przełamie. No. I mamy trzy trzydzieści dziewięć. Mamy świetny pojemnik do pracy, który po prostu wyciągamy, jemy, niezależnie od tego, czy mamy gdzie podgrzać, czy nie mamy gdzie podgrzać, czy mamy biuro, czy nie mamy biura. Możemy go zabrać naprawdę ze sobą wszędzie. No, to żyj nie wariuj, dbaj o siebie najpierw, bo pamiętaj, że to Ty, właśnie Ty jesteś najważniejsza. Ciao!
Jeśli podobał Ci się ten film i z niego skorzystasz, są trzy rzeczy, które możesz dla mnie zrobić. Zasubskrybuj mój kanał, abym mogła tworzyć więcej filmów i wciąż go rozwijać. Udostępnij ten film swoim znajomym albo zadaj swoje pytanie w komentarzu. A dla siebie pobierz bezpłatnie mini przewodnik zdrowego odchudzania na w w w kropka elsa kropka p l.